Witam na kolejnej aukcji firmy Maszyny Małysa Maków Podhalański. Przedstawiam kolejne nagranie tej tokarki polskiej produkcji Tum 35 wersji eksportowej o parametrach przelot 37, średnica 360 razy 1100. Naprawione są to odczyty, tak jak elektronik przypuszczał, była bzdura, także tylko cykologia. Odczyty działają, teraz wyzerowałem, tu się je zeruje po naciśnięciu tego przyciska, zeruje się każdy odczyt. Przedstawię może teraz luzy na korbce. Takie luzy są na tej korbce. O, nawet widać, że się rusza. O, pyk. Czyli zaczyna. Luz na śrubie jest około pół milimetra na poprzecznej śrubie. Na podłużnej śrubie jest taki luz. Zanim zaczyna działać odczyt. Nie wiem, czy to widać, bo jest jasno. O. Także odczyty działają. Maszynka chodzi bardzo cichutko. Tu się ją załącza. No teraz jest bardzo szybki posuw włączony. Tu się załącza posuw wzdłużny. Do góry dźwigienką. Odczyt działa. Po przekręceniu tego pokrętełka w bok jest posuw poprzeczny, też działa. A po przełączeniu tej dźwigienki w pozycji neutralnej mamy gwinty, tylko gwinty sobie damy na niższych obrotach, bo teraz mamy dość wysokie obroty 600. Damy sobie takie niskie 224. O, to są niziutkie obroty. Zamknięta jest teraz śruba przez dwie półnakrętki. Teraz mamy nacinanie gwintów. Smarowanie, tak jak wcześniej nagrywałem, działa. Hamulec też. Maszynka się załącza bardzo szybko. Pompkę słychać, że też chodzi. Maszyna wyposażona w liniał do stożków, kompletny, co ważne, z łapą i z blokadą. W zestawie są dwie wkładki Multifix oraz uchwyt na wiertarski do konika. Konik jest MK4. Jeszcze przedstawię, jak wygląda łoże, bo nie wiem, czy w tamtym zeszłym filmie nagrywałem. No, łoże wygląda według mnie bardzo przyzwoicie. Śruba także. Na miejscu oczywiście można sprawdzać maszyny. Załadunek jest zapewniony oraz tani transport. Dodatkowo wiele innych maszyn do obróbki metalu, drewna i tworzyw sztucznych. Maszyny Małysa Maków Podhalański. Zapraszamy.